Jeszcze 10 minut i fajrant. Aż takie nudy. Nie zasypiaj, nie przysypiaj. Bądź silny. Ach.
And although Brexit fatigue is increasingly visible and justified.
The UK has slid into a crisis. And who got us here? This lot.
The botched deal is a bad deal for this country.
Order!
O ja cię pierun. Uff, co za sen. Brexit, kłótnie w rządzie. Uff, straszny koszmar. Nie życzę temu nikomu. O, przespałem. Dobra, no to lecimy. Nastawimy jeszcze tylko nawigację. O kuchnia, a to co? Brexit? To chyba jednak nie był sen. O ja pierdolę. Uciekam stąd. Hej, witam wszystkich. Pojawia się w końcu druga część mojego odcinka o Brexicie. Zdenerwowałem się. Denerwuje mnie ten cały Brexit. Nie tylko mnie, wszystkich dookoła, obywateli, kolegów, koleżanki. Wszystkich denerwuje Brexit. Więc skoro wszystkich tak denerwuje, w tym mnie, to po co mam się wysilać i robić jakiś wielki odcinek, wielką historię i rozważać, jakie opcje mogą się wydarzyć za tydzień. Chyba sami wiecie, ci co się interesujecie, że tego nikt nie wie i nikt nie wiedział. Jest 21 dzisiaj. Jesteśmy raptem pierwszy dzień wiosny. Bardzo ładna pogoda, dlatego sobie tu wyszedłem. Zobaczcie sobie, taka dróżka. Ładne widoczki. Tak, więc nie ma co sobie dupy zawracać tym Brexitem. No ale wyrzucę to z siebie. Chaos. 21, za 8 dni ma być oficjalne wyjście. Rząd się po prostu nie może dogadać między sobą, blokuje sobie prawo wyjścia z Unii bez umowy, czyli no deal został zablokowany, przegłosowany w parlamencie. Oczywiście, słuchajcie, ci, co się tym interesują, podam wam tutaj w linku bardzo fajny kanał YouTube, który tylko o tym gada, tylko o Brexicie, więc Tam możecie sobie właśnie dokładnie każdą, a zresztą komu się będzie chciało. No ale jak już Wam się będzie chciało, to tam będziecie mogli znaleźć każdą informację w jakichś detalach, w bardziej profesjonalnej oprawie. Tu natomiast po prostu jest zdenerwowany człowiek, który chce z siebie to wszystko wyrzucić. No, powiedzmy tak. Nie mogą się między sobą dogadać. Jakieś gry w szachy dla mnie to jest, gdzie blokuje się szachmat, oby tylko na złość sobie zrobić. A wszystko przez to, że dano ludziom demokratyczną pałeczkę, że tak powiem. Naród ogłupiono, głos został rzucony, a politycy nie wiedzą, jak się za to zabrać. Unia jest wredna, nie pomaga. Unia po prostu chce coś z tego mieć, jest po prostu oburzona, że ktoś chce w ogóle wyjść. Przecież to jest taki piękny system.
In less than 60 days, the United Kingdom is due to leave the European Union. This is a bad decision. Listen, listen.
Jest, jak to mówią, Johnny Walker z kibla w kranie płynie.
Kiedy któryś z nich odkręci kran w kiblu, ma z niego płynąć Johnny Walker, rozumiesz?
Kraj mlekiem i miodem płynący. No i wy tam wymieniajcie sobie te powiedzonka. No ale czy tak jest? Nie wiem, czy tak w Polsce jest, czy na Węgrzech, czy w Holandii, nie wiem. Ale wiem, jak jest tu i tu wszyscy są po prostu niezadowoleni, w dupach im się poprzewracało, nie chcą Unii. No i dobrze, no mają rację w pewnym sensie ci ludzie, natomiast no, politycy nic z tym nie zrobili, bo politycy tak naprawdę nie chcieli wychodzić z Unii. Dlaczego? Bo im się nie chce. Im się nie chce siedzieć tam, debatować, gdęgać między sobą. Oni chcą mieć płacone. Więc teraz widzicie polityków w akcji. Co się dzieje, kiedy za nasze pieniądze przychodzi im pracować? Kiedy my płacimy, a oni sobie bimbają, nagle trzeba jakąś robotę wykonać.
By the way, I've been wondering what that special place in hell looks like for those who promoted Brexit without even a sketch of a plan how to carry it safely.
No i co się stało? Nic. Są problemy, są spory, przedłużenia, różne zagrywki krzywe w tym parlamencie. No tak, no tak wygląda właśnie, jak trzeba iść do pracy i coś zrobić pożytecznego. Natomiast ludzie zagłosowali tu i wiele ludzi się denerwuje tym, że było 51 do 40 bodajże 9% za tym, żeby wyjść. No to są śmieszne procenty w innych krajach czy w innych systemach. Referendum to jest 3/4 na przykład ludności, czy tam 2/3, no to już jest jakaś znaczna ilość, a nie 50-50. I teraz taka Theresa May mówi, jeżeli nie wyjdziemy na czas, albo wrócimy do tego, co było, czyli wrócimy do Unii, to jest po prostu błąd demokracji, to jest po prostu hańba demokracji, to jest po prostu fail tak zwany, fail demokracji. Ona to tak rozumie, że ludzie zadecydowali i trzeba się ludzi posłuchać. No ale tu jest 50-50, więc druga połowa też ma dużo do powiedzenia. Jest za tym i założę się, że gdyby teraz referendum było, które zostało zablokowane przez parlament, czyli przez tych wszystkich posłów, co tam siedzą, gdyby to referendum teraz przeszło, to Wielka Brytania zostałaby. Dlaczego? Bo te wszystkie idee, które mieli, czyli odzyskać swoje granice, odzyskać kontrolę nad swoim budżetem, nad prawodawstwem, czyli no tworzeniu tego prawa własnego na własną rękę, a nie bycie kontrolowanym, własne granice, wywalanie emigrantów, wywalanie terrorystów stąd bez żadnych praw człowieka. No i tak to chcą zrobić, bo tu były zamachy, wiadomo, w Polsce nie było, dlatego my tak nie mamy, nie lubimy tych terrorystów wszystkich, ale nie mamy tej skazy narodowej, jak niektóre kraje. I nagonka jest na terrorystów. Tak czy siak, nie przechodźmy w inne jakieś tematy. No i te idee, o których mówiłem, zostały zaćmione problemem wyjścia. Wyjście zrobiło się tak problematyczne, że chyba ci ludzie, którzy głosowali za wyjściem, myślą sobie, a wiecie co, dajcie sobie spokój, nie męczcie się, wróćmy do tej Unii i będzie spokój. No, z jednej strony to jest takie troszeczkę pod presją, bo gdyby politycy się za to dobrze wzięli, mieli 2 lata na to, to wszystko by było już dawno wyjaśnione. I te idee by nie podpadły, nie podupadłyby, stałoby się to, co się miało stać, czyli po prostu wyszłaby sobie Wielka Brytania z Unii. Natomiast też miałem zrobić taki kawałek o tych różnych opcjach, jakie mogą być. Wiecie co, trzeba sobie dać spokój z tym, bo nikt nie wie, jakie będą opcje, kombinują pod górkę. Ja tak naprawdę tracę czas, a są eksperci o tym temacie na internecie, więc zostawię to im, żeby sobie debatowali, świetnie sobie radzą, fajna infografia. Wrócę tylko do tego, że na koniec miałem zrobić właśnie jeszcze taki mały segmencik o historii Unii, o jej ideach, czym miała być i dlaczego to wszystko nie wyszło. No i tylko powiem w skrócie, bo o tym też sobie wszystko możecie znaleźć na internecie, wypracowania, różne referaty, eseje. No więc do rzeczy. Idea była taka, że to miała być unia ekonomiczna, unia socjalna, unia polityczna, czyli takie jakby szczeble, prawda, połączenia się wielu krajów w jedną wielką formę, na przykład jak Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone są dobrym przykładem.
Tam też kiedyś właśnie były różne stany, różne sekcje, różne jakieś dzikie plenery i to wszystko połączyło się po wojnie w jedne wielkie Stany Zjednoczone. Tylko że tam wyewoluował język angielski i to ich połączyło, prawda? Tam były zlepki kultur, połączyły się w jedną. Natomiast tu mamy starożytne kultury, że tak powiem, które chcą się nagle połączyć w jedną unię. Zaczęło się od Unii Ekonomicznej. Świetnie. Dobry pomysł. Idea oczywiście była po to, żeby nie było wojny trzeciej światowej. No i podoba mi się ten pomysł. No rzeczywiście znalazłem gdzieś taki wykresik pokazany, jak długi już czas jest bez wojen i to było chyba 60 albo 70 lat bez wojen. Żyjemy teraz. Jest to takie osiągnięcie, bo jak popatrzymy się w przeszłość, to te wojny zdarzały się dużo częściej, więc pod względem ekonomicznym myślę, że Unia osiągnęła sukces. Wiele krajów zyskało na tym, że bogate kraje po prostu płaciły większe daniny tej Unii, a te biedne, po prostu biedniejsze miały te pieniądze pompowane w ekonomię. W pewnym sensie długoterminowo tak musiało być. Unia musiała tak robić po to, żeby te kraje dobiły do tych bogatych i żeby nie było takiej konkurencji między nimi. W tym sensie, że no Polska wciąż jest tańszym krajem niż Niemcy, wciąż opłaca się pewne rzeczy kupować u nas albo produkować i robi się taki szary rynek, a wszystko powinno być wszędzie tak samo, żebyśmy my nie musieli, albo raczej żeby nas nie kusiło, żeby jeździć w pewne miejsca, bo jest atrakcyjniej. Wszędzie gdyby było tak samo, to byśmy nie byli tacy wybiórczy, byśmy tylko osiedlili się i byli produktywni, byśmy produkowali. Natomiast wciąż w Europie jest tak, że wolimy jeździć w pewne miejsca, bo są bogatsze, a inne są biedniejsze. No ale pomińmy to. To się miało wyprostować właśnie jako jedna kupa, 28 państw, byśmy po prostu pewnego dnia to wyrównali, wspomagając tych biednych. No ale długo nie minęło. Trzeba było zrobić następny krok, wprowadzić walutę, żeby się umocnić, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby wszystkie koszty były takie same, ceny różnych wypłat, no wiecie, o co chodzi. Po prostu, żeby nie było takiej różnicy. Natomiast Unia Monetarna nie wypaliła, Norwegia nie, Wielka Brytania nie, Polska nie może, bo u nas jest różnica, te wypłaty są marne w przeliczeniu, a no widzicie, no trzy różne sytuacje. Jedni nie chcieli, drudzy nie chcieli, a trzeci nie mogli. Zaczęło się sypać. Natomiast wielu idealistów mówi, że żeby Unia miała ręce i nogi, wypadałoby zrobić kolejny krok, czyli połączyć się w Unię Polityczną, a to oznacza, że mielibyśmy jednego władcę lub tam prezydenta na wszystkie nasze kraje. Nie byłoby już prezydenta Polski, nie byłoby prezydenta Holandii, tylko byłby prezydent Unii Europejskiej. Jak te wybory by wyglądały, to nie wiem, ale pewnie każdy miałby szansę. Może by była rotacja, że co 3 lata jest każdy kraj w tym zarządzie. Długa by to rotacja była, 28 krajów po 3 lata. Na oko, no 80 coś by było lat, zanim na przykład polski prezydent by mógł stanąć w zarządzie po raz drugi.
No i pomyślcie sobie, kraje takie jak Polska, która walczyła o niepodległość tyle lat, czy ona by oddała tą swoją niepodległość? Wiadomo, że nie. Ale nie zmuszano po prostu, nie było jakiegoś paktu w momencie wstępywania do Unii, że trzeba będzie się na to ewentualnie zgodzić pewnego dnia. No nie było. Powchodzili sobie kraje do Unii. No i teraz pewnie by demokratycznie musieli zgodzić się na tą Unię polityczną kraj po kraju. No to raczej nie przejdzie, nie oszukujmy się. Za dużo mamy takich krajów w Unii w tym momencie, które patrzą na to bardzo specyficznie, czyli nie, nie, nie i chuj. Ok? No i gdzie teraz jesteśmy? Wyłamuje się pierwszy w historii kraj z systemu Unii Europejskiej. Wyłamuje się, bo ideały Unii nie działają, zarząd nie działa, decyzje są złe podejmowane, ma to zły wpływ na to, jak kraj się czuje. Może i ma na finanse, nie jestem ekspertem, nie wiem, ale Wielka Brytania nie ma to tak źle. No i co? I ciężko wyjść z tej Unii. Unia nie pomaga, jest zdenerwowana, boi się, żeby to się nie posypało. Co następne? Wojna? Więcej krajów będzie wychodziło i doprowadzi to do wojny? Nie wiem. Nie wiem i nie chcę wiedzieć. A dlaczego? Bo chcę sobie żyć w spokoju i dożyć starości, a nie przejmować się jakimś pieprzonym Brexitem albo jakąś Unią Europejską. Wiecie co, mam to wszystko w dupie na ten moment i nie kręcę już więcej takich odcinków. Dlatego to nie <laughs> dla mnie. Pozdrawiam Was wszystkich. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. Po następnym odcinku będzie ciekawsza tematyka, przynajmniej dla mnie. Do zobaczenia.